W grze o mózg będziecie starali się jak najszybciej pozbyć wszystkich swoich kart, zanim horda zombie zwierząt pożre wasze mózgi. Zanim zaczniecie grę, złóżcie podstawki, tak by ich tylna część była wyższa od przedniej. Złożone podstawki możecie wygodnie przechowywać w pudełku. Każdy z graczy otrzymuje dziewięć żetonów mózgów i jedną podstawkę, czyli cmentarz. Po przetasowaniu kart rozdajcie każdemu z graczy po trzy karty. Każdy wybiera z nich dwie karty, które zatrzymuje na ręce, a jedną odkłada na swój cmentarz. Powtórzcie ten krok trzy razy, aż wszyscy gracze będą mieli po sześć kart na ręce i po trzy karty na cmentarzach. Pozostałe karty tworzą rezerwę. Na środku stołu zostawcie miejsce na odrzucone karty hordy, kość i pozostałe mózgi. Rozgrywka toczy się w turach zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. W swojej turze najpierw zagraj z ręki jedną lub kilka kart tej samej wartości na stos hordy. Karty te muszą mieć wyższą wartość od karty leżącej na wierzchu stosu. Jeżeli stos hordy jest pusty, możesz zagrać kartę o dowolnej wartości. Uwaga! Jeżeli zagrywasz kilka kart tej samej wartości, to jedną umieszczasz na stosie hordy, a pozostałe na cmentarzach dowolnych graczy. Jeżeli nie możesz lub nie chcesz zagrać żadnych kart, to w swojej turze odrzucasz wszystkie karty hordy, tracisz jeden mózg, dobierasz dwie karty z rezerwy, przy czym jedną zatrzymujesz na ręce, a drugą odkładasz na cmentarz i rozpoczynasz nowy stos hordy. Jeżeli rezerwa będzie pusta, to po prostu przetasujcie karty hordy i utwórzcie z nich nową rezerwę. Na koniec swojej tury sprawdź, ile masz kart na ręce. Jeżeli więcej niż trzy, nic się nie dzieje i turę rozgrywa kolejny gracz. Jeżeli masz mniej niż trzy karty na ręce, dobierz karty ze swojego cmentarza tak, by mieć na ręce ponownie trzy karty. Jeżeli nie masz na cmentarzu wystarczającej liczby kart, dobierz na rękę tyle, ile możesz. Wśród kart zwierząt zombie znajdziesz trzy karty specjalne. Pamiętaj, że jeżeli zagrasz jednocześnie kilka z nich, to efekt stosuje się tylko raz, ponieważ reszta kart ląduje na cmentarzach innych graczy. Komar to joker, możesz zagrać go zawsze, niezależnie od wartości karty w stosie hordy. Po zagraniu pająka kolejny gracz musi zagrać kartę o wartości mniejszej niż osiem. Po zagraniu myszy odrzuć cały stos hordy i rozegraj dodatkową turę, tworząc tym samym nową hordę.
Gdy na zagranej karcie widnieje symbol pianki, musisz rzucić kością i zastosować odpowiedni efekt. Umieść kartę z ręki na cmentarzu dowolnego rywala. Ukradnij mózg dowolnemu z graczy. Zamień się cmentarzami albo kartami na ręce z dowolnym graczem. Uwaga, nie wolno zamieniać się cmentarzem z graczem, który ma pusty cmentarz. Każdy gracz, łącznie z rzucającym, dobiera z rezerwy jedną kartę i umieszcza ją na cmentarzu. Dobierz z puli jeden mózg. Rozegraj kolejną turę. Jeżeli nie możesz nic zagrać, ponieś tego normalne konsekwencje, czyli usuń swój mózg, odrzuć hortę, dobierz dwie karty i rozpocznij nowy stos hordy. Runda kończy się natychmiast, gdy dowolny z graczy pozbędzie się wszystkich swoich kart, zarówno z ręki, jak i z cmentarza. Jeżeli ostatnia karta wymaga rzutu kością, najpierw rozpatrz jej efekt. Gdy jeden z graczy zakończy rundę, wszyscy pozostali odrzucają tyle żetonów mózgu, ile kart pozostało im na ręce i na cmentarzu. Jeżeli żaden z graczy nie stracił swojego ostatniego mózgu, rozegrajcie nową rundę od przetasowania wszystkich kart i rozdaniu ich tak jak na początku gry. Nową rundę rozpoczyna gracz mający najmniej mózgów. W przypadku remisu wyłączcie gracza rozpoczynającego grając w papier, kamień, nożyce lub dowolną inną metodą. Gra kończy się, gdy dowolny z graczy straci swój ostatni mózg. Zwycięża ten z Was, komu pozostało najwięcej mózgów. W przypadku remisu gracze wspólnie cieszą się zwycięstwem.